Proszę bardzo, zapraszam panią serdecznie. Już zapoznałem się z pani C V i muszę przyznać, że jest doprawdy imponujące. Ukończyła pani polonistykę z wyróżnieniem, tak? Zaraz po niej podjęła pani kolejne studia z kulturoznawstwa. A po nich obroniła pani doktorat z języków prasłowiańskich. Z dumą zatrudniłbym panią jako polonistkę w naszym liceum, tylko jedna rzecz nie daje mi spokoju. Dlaczego właściwie straciła pani pracę w poprzednim?
Bo mam, kurwa, problem.
Czy może pani trochę powściągnąć słowa? To jest szkoła.
Właśnie w tym sęgrze, kurwa, przestać nie mogę. Ja kocham język polski, kurwa, miłuję. Zawsze dbałam o jego czystość i poprawność, a teraz się czuję, jakbym sama sobie srała na usta.
Proszę pani, czy może mi pani wytłumaczyć, dlaczego tak wulgarnie szarga pani nasz ojczysty język?
Byłam, kurwa, opiekunką na zielonej szkole. Jebanego państwowego liceum numer pięć. Zajebiście zmęczona całodziennym zapierdolem po muzeach ziemi małopolskiej. W końcu, kurwa, zasnęłam. I te małe jebane kochane chuje mi psikusa zrobiły.
Proszę pani, prosiłem, jeśli nie jest pani się w stanie wysłowić, to może przynajmniej napisze pani, co się wydarzyło. Dzieci włożyły pani w uszy słuchawki z muzyką hip-hopową. Chyba już rozumiem. Gdzieś podprogowo musiały się pani zakodować w mózgu te wulgarne słowa.
Tak, to właśnie przez, te, przez dowcip tych małych sk...
Wydaje mi się, że wiem, jak pani pomóc. Rozumiem, że biegle włada pani staropolszczyzną, tak?
W chuj.
Dawne wulgaryzmy nie będą dzisiaj zrozumiałe tak jak ten przed chwilą. Teraz wprowadzę panią w stan hipnozy. Tak, jestem wprawdzie dyrektorem, ale hipnoza to takie moje hobby. Skończyłem przyspieszony weekendowy kurs i dużo ćwiczę. Regularnie hipnotyzuję wszystkich swoich nauczycieli. Proszę podążać za moim głosem. Robi się pani senna, coraz bardziej senna, jeszcze bardziej senna, zasypia pani, śpi pani. Czy mnie pani słyszy?
Głośno i wyraźnie, kurwa.
Od tej pory będzie pani mówić tylko i wyłącznie staropolszczyzną. Proszę się obudzić. Proszę przekląć.
Nierządnicy wszetecznej matka, kuśka diabła.
A teraz niech mi pani opowie na przykład coś o współczesnej młodzieży.
Dzisiejszą młodzież znajduje kokota jako bardzo rozbisurmanioną. Ostatnio parobcy chędożeni, co u mnie nauki pobierają, dziewoją pod falbany sukien spoglądali. Srom zapewne obaczyć pragnęli.
To chyba jednak był mierny pomysł, pomimo że mój. Zahipnotyzuję panią jeszcze raz. Robi się pani senna, coraz bardziej senna, jeszcze bardziej senna. Zasypia pani, śpi pani. Czy mnie pani słyszy?
Jakoby na larum grali ladacznica plugawa.
Od tej pory będzie pani mówić współczesną polszczyzną, zastępując wszystkie wulgaryzmy nazwami kwiatów. Proszę się obudzić. Proszę przekląć.
Róża mak pierwiosnek.
Bardzo ładna wiązanka, taka wiosenna.
Co mi pan zrobił, Nasturcja? Jest pan hibiskus genialny!
Mówi pani teraz bardzo ładnie, chciałoby się nawet użyć sformułowania kwieciście. Niestety niektórzy ludzie mogą panią brać za florystkę. Sprawdźmy, czy wszystko działa jak należy. Proszę mi opowiedzieć na przykład któryś dzień ze swojego życia.
Hmm, tylko nie wiem, który róża. Yy, może zakończenie roku. To był czerwiec. Słońce nasturcjowało jak petunia. A wszystkie uczennice odstorczykowały się jak róże na otwarcie ogrodu publicznego.
Właśnie mniej więcej o to nam chodziło. Zatrudniam panią.
Kwieciście!
Na początek proponuję pełen etat, wynagrodzenie osiemset złotych brutto.
No weź spierdalaj.